Zobaczcie, jakie ładne porteczki. O ja. Dla dzieciaczków dyszka. To teraz takie neony w Pepco modne, co? Zobaczcie tutaj w ogóle. Jakie kieszonki. Śliczne. Ewentualnie taki niebieski. <laughs> Dobra, idziemy. O, a tu jaki kwiat w ogóle. Zobaczcie. Śliczne. Ciekawe, czy ono też damskie. 20 zł. Ekstra. I jeszcze taki neon za dyszkę. Ach, miałam nosa, fajnie, że przyszłam. <laughs> Dobra. Jeszcze są czarne, nie? Z takim, o. A to duże, nie? Takie, no takie nastolatki. Ile? Dyszka. Dobra, to idziemy w głąb. Ach, będą nowości. Dobra. Jakie hiciory. Niebieski. Ładny kolorek, no nie? Nawet niezłe te szorty. Z kieszonką. Zaraz zobaczymy sobie cena. 40 zł. Zobaczcie. Te znamy. Co prawda na hitach, ale ja już je pokazywałam. Ewentualnie, o. A nie, to są takie cieniutkie. Dobra. Bo też fajne szorty były w poprzednim Pepco, takie granatowe, jedne jedyne. I były brane i to ostro. 25 zł na hiciorach. A te też są fajne, tylko takie cieniutkie. Mają kieszonki, mają. Mhm. Pełna rozmiarówka. Dobra, to idziemy. Idziemy tutaj na lewo, nie? Podnosimy to, co jest nowością. To wszystko znamy. O, ta koszula, nie wiem czy... O, serio? Babo, jak bierzesz. <laughs> Masakra. 30 zł. A ona jest w ogóle taka wiązana, słuchajcie, zobaczcie. Mhm. Co myślicie? Spodnie takie były. A teraz jeszcze, o, widzicie, tutaj można sobie ją związać. To akurat rozmiar 42, który pokazywałam. Jakieś pasiaczki. Nowość? No nie wiem, 50 zł. Jedne jedyne, nie? O, ale tutaj jest jakiś fajny pasiaczek z takim chwostkiem. Fajna kiecka była w poprzednim Pepco, taka czarna, właśnie z wiązaniem, z takim chwostkiem. Może będzie tutaj, to wam pokażę. Mhm. Jedna jedyna. Dziewczyny, cena 25 zł. 3XL akurat. Co myślicie o tym wiązaniu? Takie coś innego, nie? No tak, były te spodnie, bo tutaj jeszcze jedne są. Nie wiem. Albo je przeoczyłam, albo tak szybko poszło. Tutaj mamy rozmiar 42.
Okej, dobra. Idziemy dalej. Jeszcze tutaj widzę jakieś trampeczki, ale znamy je. To nie, tylko przypomnimy cenę. Już je podniosłam. 35 zł. Kolejna nowość z takim przytarciem. Ewentualnie o, takie wiązane. I tu są jeszcze jakieś, zobaczymy. Nie, to już są te same, dobra. Cenę podejrzymy, co? To jest akurat rozmiar 40. Gdzie jest cena? Tu jest cena. 40 zł. 40, nie? Zobaczymy jeszcze sobie z tyłu. O. Jak już patrzymy, to jeszcze zobaczymy sobie te. To jest rozmiar 38. Fajnie kieszonki i z boku, i z tyłu. Ekstra. Dobra, wracasz na miejsce. Aha, jeszcze takie jaśniutkie. O, jakie maciupkie. Pewnie eseczka. 34, łomatko. 40 zł. Okej. O, ale tu są niezłe, zobaczcie, takie jaśniutkie. 30 zł do tych bluzeczek z poprzedniego przeglądu. W takim kolorze właśnie były. To jest rozmiar 36. Takie porteczki. Dwie, tak. A nie, jeszcze tutaj są w ogóle. O, ale to chyba było, co? Chociaż, no nie wiem. Było dziewczyny czy nie? Czekajcie. O. No, niezła. Ilona? Zaraz zobaczymy. 35 zł, a to jest rozmiar 42. Okej. Fajne? Piszcie. A, jeszcze tu, te odwieź. <laughs> Poszłabym z tymi. No, okej, 34. Ale maciupkie.
Jakieś bluzy. Może nie teraz, ale są przeceny, także jak szukacie jakiejś bluzy, to można coś może w Pepco wyszukać. 35 zł. To jest akurat 2 razy XL. O, fajne ma w ogóle rozcięcie ta bluza. Już wam pokazuję, o. No nie? Całkiem niezła. Ale to na pewno nie jest nowość. Dobra, tutaj jeszcze coś. Z długim rękawem. 35 zł, 2XL. Taki zwyklaczek, nie? O, a te z tym chwostkiem na przodzie jeszcze takie. No nie widziałam tych bluzeczek. Czekajcie, zrobię sobie miniaturkę, co? Wyjdzie czy nie? No. Jakaś krateczka. Ale nie, tą krateczkę znamy, tak? Tak, ja już ją pokazywałam. Przypomnę tylko cenę 35 zł. Okej. O, tu jest jakaś fajna bluzeczka, zobaczcie. Takie kokardki na ramiona. No. Czekajcie.
O. A to ona ma tylko jedno takie wiązanie tutaj. A to, a nie. Jezu, serio, babo. Co to dzisiaj mi tak wszystko leci? Dwa są, o. No i się ułożyła, spadła i się ułożyła. <laughs> Okej. Już patrzymy cenę. Cena to sekunda 30 zł. Okej. Aha, te ostatnio oglądaliśmy, tak? Tak. Z tym przyszyciem. No to jak coś, to jeszcze są dwie dyszki. Dobra. O, jeszcze. Ale ja chyba to też pokazywałam. Tak, dobra, to nie powtarzamy. Mhm. I to też znamy, to nie. Czy to będzie jakiś nowy kolor? Może. Koralowy. Czyli biały i taki koral, jak coś z tych bluzeczek. Tam z tyłu znamy. To nie, to lecimy dalej. Getry. 35 zł. Takie, bez kieszonek, ciężkie. Taki sztywny materiał. Ewentualnie coś takiego. Mhm. To jest ładny kolorek. Zobaczymy sobie takie zwyklaczki. Tak, takie zwyklaczki, koszuleczki. No, pokaż się cena. 17 zł to jest akurat eseczka. Ale to nie wszystko, mamy jeszcze coś z rękawkiem. O, i to jest akurat 3XL, 17 zł. Tam to wszystko pokazywałam ostatnio na przeglądzie, możecie sobie wrócić. Tak, i tutaj te też. A te zwyklaczki jeszcze w takim kolorze. To jest taka brzoskwinka. No, wchodź. Są tutaj jakieś białe bluzeczki, chodźcie zobaczymy. Szukam jakiejś fajnej białej bluzeczki do spodni. Białych, takich eleganckich. O, coś takiego z taką falbaną. Już patrzymy cena. Taka zwiewna, nie? No, zwiewna. Za 25 zł. I kolejna 25. O, i jeszcze taka. 25.
Co tu jeszcze jest? Zwyklaczki, takie... A nie, to było dobra, to nie, z tą falbaną. W sensie, to pomijamy. Aha, czyli w ogóle te pasiaczki to jest nowość. 35 zł. Tam wcześniej było w innym kolorze. Możecie sobie wrócić jak coś. Okej. Spódnica, ale już je pokazywałam, to pomijamy. I tutaj wszystko. A nie, jeszcze jest. O, jeszcze tu jest taka ładna. Zobaczcie. Widać? Widać. 25 zł. Jedna jedyna. No chyba najładniejsza. Ale to nie wszystko, bo jeszcze coś jest z długim rękawkiem. Takim nie, to jest takie 3/4. O, ładna. Na gumeczka. Ten rękawek, zobaczcie. To jest akurat rozmiar 38. No i? A to? Aha, to są te wcześniejsze. Coś możemy na kokardki. Dobra, to nie, to idziemy. Tak, idziemy, idziemy. Jakaś brzoskwinka tutaj się pojawiła. Chyba to będzie nowość. Taka szeroka. No, giga. Szeroka. 40 zł. To jest akurat rozmiar. Jaki to jest rozmiar? 38, tak? 38, takie wielkie. Dobrze, ja patrzę. Czekajcie. Tak, 38. No to duże. O, jeszcze, ale to chyba pokazywałam, nie? Tak, dobra, to nie powtarzamy. 30 zł do przypomnienia cena. I turkusik, to nie, dobra. Jeszcze mam coś takiego, ale chyba ostatnio już je wyciągałam, co? Tak coś kojarzę, 40 zł. To jest rozmiar 42. Ale fajne, to jest cieniutkie, w sensie. Ale nie wiem, czy on kieszeni nie ma. No szkoda. Co myślicie? Teraz podejrzymy, czy to ma kieszenie? Nie ma, ale jest cieniutkie. Mega cieniutkie. Okej, to takie zwyklaczki. Chyba czerwień przybyła, co? Nie, to wszystko w poprzednim przeglądzie dziewczyny pokazywałam te wszystkie wzory. 12, 19 chyba i 10 zł. To możecie sobie wrócić, nie będziemy powtarzać. Tak jeszcze tylko zerknę, czy coś... Może ten seledyn doszedł. Może, ale nie jestem pewna, nie? Dyszka jak coś. Tak? O, i to może doszło. Tak, ten żółty jeszcze. Takie serduszka. Tak, to też będzie jakaś nowość. To jest akurat ameczka, 17 zł. Mhm.
I aha, jeszcze takie zwykłe, po prostu, bez żadnego wzoru. Mhm. Już podejrzymy cenę. 17 zł, to rozmiar 3XL. Zobaczcie, mówiłam ostatnio, że jedna jedyna ta bluzeczka w poprzednim Pepco, to zobaczcie, jaki wybór. Także trzeba szukać, nie? A tu może jeszcze ten kolor przybył, taki blado-niebieski z tych bluzeczek, tak? Dobrze mówię? Czy się powtarzam? Piszcie jak coś. To w ogóle na nowościach, nie? Zaraz tutaj wam pokażę. Sekunda. No, wejdzie to czy nie? O. No, z takim rękawkiem. Ja już je pokazywałam, one były białe w poprzednim Pepco. A teraz jeszcze doszedł taki kolorek. Czemu to się nie chce tak fajnie? O. Miniaturka, nie? <laughs> Okej. O, tu jeszcze jakieś niebieskie porteczki. Zobaczcie, taki jaśniutki kolorek za 30 zł. Mhm. A to jest akurat rozmiar 40. Ma kieszonki? Ma. Z boku, nie? Z boku, no. Te powyżej pokazywałam ostatnio, to pomijamy. I resztę znamy. Dobra, to co? To idziemy dalej. Tutaj jeszcze taka ładna różowa bluzeczka, widać ją? O, teraz lepiej, no nie? Tak. I powiem wam, jeśli chodzi o nowości, to tutaj w tym Pepco będzie wszystko. Także ładna. Nie będę już powtarzać. Ilona? 30 zł. O, jeszcze taka krateczka. A tę krateczkę znamy. Także co, kończymy. Pamiętajcie, zostawcie coś po sobie. Ładna ta bluzeczka. O, z tyłu troszkę dłuższa, rozcięcie. A jeszcze w takim kolorze jest. A te są w ogóle inne, ale już chyba je też pokazywałam, co? Nie zdejmę, bo nie mam jak. 30 zł. Dobra, kończę. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.